Siemanko, Meszek, dzisiaj zagramy w Ubota. Gdzie tym razem będziemy atakować, no... Nie powiem, że zadań to nie jest mały konwój, ale jeżeli znajdziemy odpowiednie podejście, to nam się uda tego zajmującego odpowiedniego wyprzedzić. To po pierwsze to trochę zajmuje wyprzedzenie tego okrętu. No i mogą być spore lagi przez to, bo już odczuwam, że tam sporo tych okrętów, bo czuję to po klatkach. Teraz muszę zawrócić. Będzie fajnie atakować w nocy, bo bym nie chciał atakować w nocy. Pozwólcie, że teraz ja tu będziemy przecinać nasz kurs. Teraz zapiszę, bo jak wiecie, ja będę musiał, jeżeli mnie rozwala, to będę musiał wczytać. I mamy znaleźć okręt. No powiedzmy. Nie mam reflektora włączonego, więc nie jest źle. No dawaj, wyspotujcie się, no! No dawać! Utrzymasz taki kurs. Mamy niszczyciel. Jak to jest koły bez eskorty, to jestem usatysfakcjonowany. Mamy znaleźć Empire Heavy Hunter. To jest nie, to nie jest, to jest Lusy. Muszę upewnić się, czy to są te okręty. O! O Boże! Ups! Ja włączam to, to się dzieją glitche. No, mały błąd graficzny. Widzę, że ich jest sporo i jeszcze widzę błędy graficzne, no. No trudno, mówicie trudno, trudno. Będzie ciężko, bo to jest duża grupa. To nie będzie łatwe. Bez eskorty. Są bez eskorty. Empire to nie jest ten. Można powiedzieć, że to takie jakby cheatowanie. Już kurde, ale są glitche. Nie lubię tych glitchy, bo... Właśnie dymy bugują mnie, to jest bug dymu. Empire F W C L. Chyba go mam. Nie, heavy. Kurde, ale to jest ciężkie szukanie tych okrętów.
To nie jest łatwe, bo ja dość szybko podchodzę. Empire to jest... Empire. Muszę się dać Hornet, a to nie jest łatwe. Za pod wodę. Ale jest to dość ciężkie, Wiktoria. Zawsze może być coś na środku, nie? Ale te glitche są upierdliwe. Nie weź tu, chłopie, weź tak, żeby to dobrze wyszło. Nie mówię, że to nie jest proste. Ale wolę się już schodzić pod wodę.
Auf Seerohrtiefe gehen.
Jednak spuszczamy na dół. No, na razie. Muzykę daję, bo...
Herr Kaleu?
A czy się tu... O Boże. Nie podoba mi się to. Mamy 12 zmęczenia, mamy muzykę, mamy polowanie, więc to nie jest już tak źle. Ale to i tak już jest tragedia. To już jest tragedia moim zdaniem, bo... No te glitche nie widać ich z góry! Bo ich nie widać ich z góry, tak kompletnie z góry, ale... O Boż. Saż ma po prostu. No po prostu ta drzewa, te tekstury to już w ogóle.
Wechseln auf E-Motor.
Nie chcę nic mówić, jak to jest upierdliwe.
Sehr wohl, Herr Kaleu.
I na hydrofon, chłopie, o Bosiu. To nie będzie proste. Zmniejszymy prędkość do minimum, żeby wykryć ich więcej. O Boże mój! Ja wiem, gdzie może być. On może być na końcu, bo ta kropka podpowiada mi, gdzie on może być. Ale to będzie upierdliwe. Może jest to plus.
Torpedo aus Torpedokurs.
Bo będziemy atakować okręty, które będziemy przepływać między nimi. Ale to jest po prostu... O ja pier papier. Ach, kurde, weź tego, weź teraz tego szukaj tego okrętu, nie? Nie. Weź tego szukaj, nie? Przy tych errorach, nie? To nie tankowiec, kurde, weź tego szukaj przy tych errorach. Weź tego chłopie szukaj przy tych errorach, nie? No kurde, no.
To jest takie łatwe, jak się wydaje, bo to jest tak ciężko. Będziemy po prostu stopniu atakować jeden po drugim statku po prostu. Może to się odkliczuje w momencie, jak będziemy... Jak to jest ten? Błagam, powiedzcie mi, że to jest ten. Błagam, powiedzcie mi, że to jest ten statek. O, kurde, bole. Nie, wiecie co? Jeszcze to spauzuję. Nie, nie tak, tak. Nie ma eskorty, więc damy to tym bardziej, bo mogę idzie na przykład atakować wydarzenia, nie? A ja muszę każdy z tych sprawdzić teraz osobna, bo ten nie... No to jest skuteczna po prostu forma odszukiwania okrętu, który mamy zatopić. Dlatego to nie jest łatwo, bo co chwilę musisz wyłączać, musisz być ciągle w tym trybie i muszę być oddalony. Teraz lecimy ten sposób, może go znajdę w ten sposób, bo to będzie... Kurde, bole. Nie, to nie ten. Kurde, mam chyba prawie cały konwój odkryty już. Jeżeli zaatakuję, to jestem, to jestem ubity, bo
Feindlicher Zerstörer auf 10 Uhr.
ten okręt trzeba znaleźć. Co on znaleźć? Niszczyciel? O ja pierdziule, serio. A, kurde. To jest start. Gdzie on może być ten rąbaniec? Formoza. No jak ta wyspa, oczywiście. River. On tu musi być. To musi być. No niestety są errory, co niestety jest ciężko zidentyfikować. Przez te błędy. Bym wiedział, ten kurde. Bym go szybciej go znalazł, a tak zajmuje mi to więcej czasu. Blok. Kurde. I weź taki sobie weź znajdź, nie? O, albo on jest pod koniec konwoju. Jak to jest ten jebaniec, to ja się chyba wkurzę, bo to taki jebańcy też mogą być.
Nie mogę innej nazwy wymyślić, nie? Może być go na tym koło nawet nie być. Coś mi mówi, że on jest pod koniec konwoju. Mam taki jakby sporą podpowiedź, nie? Że ten statek tutaj pływa jest kurna z tyłu! Ja pierdziule. Lekko kurs.
Legen Sie den Kurs an.
Jak tu nie ma tego okrętu, to jestem wściekły. Się naprawdę wkurzę.
Torpedokurs berechnen.
Już kurde, żeby tu kurczę, że on tu był, nie? Że on był pod koniec konwoju, bo wszystkie okręty przeleciałem. No patrz, popatrzcie, wszystkie okręty przeleciałem. Wszystkie nazwy. Nawet tylko tu go nie ma, nie? Nelson, no wszystko gdzie przeleciałem, nie? I weź tu, chłopie, weź się kurna szukaj, nie? Bo może być wszędzie, nie? No i to jest jeden z tych bugów graficznych. On może być dosłownie tu! I namierzam następny. Dobra, niech ten już namierza tego.
Torpedo ausrichten.
Jak już mamy topić, to już topmy, bo...
Rohr 4, verbessern. Rohr 5, verbessern. Torpedokurs berechnen. Rohr 5, verbessern.
Nie, najpierw tego dalszego.
Torpedo ausrichten. Rohr 1, verbessern.
Rohr 1 bewässert.
Odpał.
Los!
Pierwsza poszła. Pierwsza to będę poszła w cel.
Torpedokurs berechnen. Rohr 5, verbessern.
Odpalamy duchową. Nie, zacznijmy już topić, bo... Jeżeli to nam się uda, to trudno.
Rohr 5 bewässert.
Los!
40 Sekunden bis Torpedoeinschlag.
30 Sekunden. 20 Sekunden.
W początkowych fazach alarmu oni praktycznie nie zareagują w ogóle. Zatraccie mi torbicze.
10 Sekunden bis Einschlag.
Jeżeli dokładnie uderzę tam, dokładnie uderzę tam, gdzie będzie chciał, żeby uderzę oczywiście w okręcie.
Der Torpedo ist auf halbem Weg zum Ziel. Schwere Schäden am Rumpf.
Jest.
40 Sekunden bis Torpedo-Einschlag.
Śródokręcie, pożar na śródokręciu.
30 Sekunden.
Szybciej, szybciej! Leć malutka, leć malutka.
20 Sekunden. 10 Sekunden bis Einschlag.
Ach, zabrakło milimetra.
Feindlicher Zerstörer auf.
Zawsze jest prawdopodobieństwo, że chybisz.
Der Aal ging daneben, Herr Kaleu.
Dlatego się odpala zawsze kilka torped naraz. Błagam, wykryj mi tą jednostkę, bo się kuna wkurzę.
Feindlicher Zerstörer auf
No nie ma, no kurna jej nie ma tutaj.
12 Uhr.
Jak to są te duże, się kuna wkurzę. Bo to mogą być duże okręty, nie? Podpowiem mi tutaj. Więc tam popłyniemy.
Kurs auf diese Koordinaten setzen. Los!
No ten jest bliżej, nie?
Torpedo ausrichten.
Der Torpedo ist auf halbem Weg zum Ziel. 20 Sekunden.
Ach, znowu chybiasz?
10 Sekunden bis Einschlag.
Dobra, odpuszczamy. On już wie, gdzie ja jestem.
Daneben, Herr Kaleu.
Odpuszczam, po prostu odpuszczam. Masz farta, jebańcu.
Rohr 2, bewässern.
Ale tobie nie odpuszczę. Nie odpuszczę! To mogą być te duże, to mogą być te duże prawdopodobnie.
Rohr 2, fertig.
Prawdopodobieństwo. Bo tam, gdzie jest ta kropka, tam jest mniej więcej prawdopodobieństwo, więc to może być ten. Już mówiłem, to nie są te okręty, które tutaj macie. No to nie jest heavy. SP. SP, nie? To jest tak, to jest LK. Ech, kurde, te okręty były.
Feindlicher Zerstörer auf 12 Uhr.
O to może być albo ten, albo ten tutaj. No, niestety. To są chyba te duże. No niestety, misja jest na tyle sfailowana, że nie, jest ich po pierwsze za dużo, a po drugie to są te zamaskowane okręty. Te tutaj, te duże. Gdzie będę musiał się przemieszczać pomiędzy... To jest końcowy konwój praktycznie. I weź tego szukaj, nie?
Weź tego chłopie szukaj, nie?
Los!
Ja tego konwoju nie zatopię.
Torpedo ausrichten.
Ja tego konwoju nie zatopię. Od razu z góry mówię, że...
40 Sekunden bis Torpedoeinschlag. 30 Sekunden. 20 Sekunden. 10 Sekunden bis Einschlag.
Jep! Zniszczony od razu. Jest. Ten okręt od razu zatopiliśmy. Jeszcze niestety się dym zbagował dodatkowo i przez to ja mam więcej glitchy. No niestety to jest bardzo ciężkie do znalezienia taki okręt. Się mogę napróbować, nie? Bo coraz więcej my wykrywamy. Niestety jest ciężki do wykrycia, bo ponad połowę to my konwój wykryli.
Spalam też nazwy, nie? Nie, to nie. Musi być nazwa H. Że te, które my nie wykryli.
Nie. To muszą być te. To muszą być te okręty. To muszą być te. No nie ma szans. 3 B, W. P. Jak to nie jest ten duży, to się kurna wścieknę. Nawet trudno, nawet będą to pieprzył tą misję, po prostu trzeba zatopić, nawet że jedną misję sfelujemy. A to po prostu jest ich po prostu kurna za dużo. Jest ich bardzo dużo. Niech jeden kurna zanim się uspokoiłem te torpedy. Jej tak bardzo wolno płynę. To i tak jest ciężkie, to tak jest bardzo ciężkie namierzać te okręty. Namierzcie mi go! To jest ten, to się będę bardzo mocno ucieszyć, jak to jest ten. Bo gra mi bardzo mocno podpowiadała, że to ten okręt. Albo ten! Błagam! Daćcie mi namiary!
Please! O nie, nie ma kurna bata gnoju.
Torpedo, Torpedo, ausrichten.
Czekajcie, a jak peryskop schowam? Bo nie wiem, tak, jak peryskop schowam, to jest mniej wykrywalny. Pilnuję głębokości, chłopie. Opuśćmy ciutkę tylko tą naszą łódź. Odrobinkę. O 10 metrów w dół. O 10 metrów w dół! Głębiej.
Auf 50 Meter.
Głębiej! Bo nie wykryją! Rąbany kurwa. Skurna mać. Zaszczę się od boleści. No to jest nieznany statek, nie? Mimo że ja go chcę oznaczyć, to nie będzie to proste. Nie, to nie, jeszcze są te niszczki, kurde bole. To nie jest spacerek, nie? Podnieść łódź. Podnieść łódź! Już jesteśmy poza zasięgiem wykrywania tej łodzi. Dawaj, dawaj! Dobra, czy mi się uda, czy mi się nie uda zatopić tego statku, który mamy zatopić w następnym odcinku. Więc subskrybujcie, lajkujcie. No to cześć!